Jeszcze tylko kilka słów o elemencie, który został pominięty, czyli o tym wejściu. Jest to komora, której, przez którą przepływa woda. Jak widać, no nie jest to najczystsze miejsce. Ja sobie oczywiście zamieszczę tutaj filmik z endoskopu pokazujący, jak to wygląda w środku. Jest to potwornie brudne od kawy. Widać, że ktoś, kto używał tego ekspresu, nie czyścił wystarczająco rzetelnie grupy parzącej. Powinno się co jakiś czas wykonywać tak zwany backflush, czyli czyszczenie grupy poprzez zamieszczanie ślepego portafiltra z, ze środkiem czyszczącym i używanie zaworu trójdrożnego do tego, żeby wodę z tym środkiem przeprowadzić przez cały ten obwód wody aż do ujścia. W ten sposób te elementy powinny być czyszczone. Ja wykorzystam sobie tę komorę po to, żeby wprowadzić tutaj mm, czujnik termiczny, który trafi do kontrolera, do regulatora P I D, czyli proporcjonalno całkująco różniczkującego. To jest w bardzo skomplikowany sposób brzmi, ale nie jest tak bardzo skomplikowane, jak się wydaje. Za pomocą tego regulatora będziemy sobie badać tę wodę, która trafi do grupy. I w środku y, trzymanie tego y, czujnika da nam bardzo dokładny odczyt temperatury grupy. W tym momencie woda, która będzie przepływała przez grupę, będzie trafiała na ciastko kawy, spowoduje, że nie będziemy mieli żadnych spadków temperatur na samej grupie, ponieważ to jest dość częsty problem w tańszych ekspresach. Spadek temperatury na grupie parzącej powoduje, że no niestety mamy bardzo niestabilne, mm, niestabilne mm, próby jakby parzenia kawy. Tak? Raz, kiedy grupa parząca jest w dobrej temperaturze, wyjdzie nam bardzo dobre espresso, innym razem, kiedy mamy odbiegi od temperatury, czyli jest albo za gorąca, albo za zimna, kawa zaparzy się w inny sposób i nigdy nie będziemy mieli pewności, w jaki sposób nam się ta kawa zaparzy. W momencie, kiedy mamy stabilną temperaturę na grupie, mamy dużo większą szansę na stabilny, na stabilne espresso. Za każdym razem, kiedy będziemy je wykonywali. Ten element służył prawdopodobnie, jak sądzę, do <clears throat> przechowywania wody tutaj w tym miejscu, po to, żeby to pierwsze zaparzenie nie, nie miało również jakiegoś tam odbiegania temperatury. Tak? Mamy tutaj komorę tę wodną, tam jak w endoskopie sobie zobaczymy, jest wejście wody, które jest później doprowadzane do, do samego prysznica.
To, na co by należało zwrócić uwagę, to fakt, że jest to potwornie brudne i nie jest to rzadki przypadek, niestety. W momencie, kiedy Państwo jesteście w kawiarni, która nie dba zbytnio o higienę, niestety przez taką grupę parzącą e, parzona jest Wam kawka. Kiedy czujecie, że kawka jest przepalona, ziemista, najprawdopodobniej e, ekspres jest po prostu brudny. I jest to dużo częstsze w ekspresach automatycznych, plastikowych, e, z no niestety nie do końca czyszczonymi e, grupami parzącymi. I niestety efekt jest taki, że Państwo tę kawę później pijecie. Ona jest przepalona, niesmaczna, no można powiedzieć słaba. Większość ludzi jest przyzwyczajona do kupowania kawki gdzieś tam na stacjach paliw. Ja oczywiście również też kupuję takie kawy i czuć różnicę. W niektórych, um, na niektórych stacjach paliw kawka jest lepsza, ponieważ, jest, ponieważ ekspresy są serwisowane, a na niektórych jest gorsza, ponieważ nie są, nie są czyszczone i po którymś razie mamy taki efekt, jaki mamy. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.